Dzięki temu zyskuje ona ogromną popularność zarówno wśród hipsterów czy programistów. Niestety w przypadku yerby nie jest to możliwe. Przykrością dla Ciebie muszę stwierdzić, że osobiście nie jestem jego zwolennikiem. Żadne z pytań, które otrzymuję na Instagramie, swoją drogą zapraszam Cię do śledzenia mojego Instagrama. Jeżeli jeszcze na nim nie jesteś, to wrzucam czasem tam jakieś story związane z biohackingiem. To, to żadne z pytań, które, które właśnie otrzymuję na Instagramie, nie powtarza się tak często jak to, czy polecam spożywanie yerba mate. Yerba mate jest to obecnie bardzo popularny napój, dostępny nie tylko w formie suszu do zaparzenia, ale także jako składnik modnych orężat, orzeźwiających lemoniad, a nawet piw bezalkoholowych. Dzięki temu zyskuje ona ogromną popularność zarówno wśród hipsterów czy programistów, jak i na wielu imprezach. Jeżeli jesteś miłośnikiem tego napoju, to z przykrością dla Ciebie muszę stwierdzić, że osobiście nie jestem jego zwolennikiem, a niekiedy nawet przeciwnikiem. Faktem jest, że sama yerba zawiera sporo antyoksydantów, jest bogata w karoten, zawiera magnez, potas, żelazo, wapń, stymuluje centralny układ nerwowy, pobudza i zwiększa zdolność koncentracji, a także chroni układ sercowo-naczyniowy, zapobiega cukrzycy czy zmniejsza ryzyko nowotworów. Jednakże spożywając yerba mate w żaden sposób nie jesteś w stanie kontrolować dostarczanej do organizmu kofeiny. Ja uwielbiam stosować kofeinę jako genialne narzędzie do optymalizacji pracy mózgu. Szczegółowo dobieram ilość, dawkę oraz porę spożycia, aby maksymalizować korzyści z jej zażywania. Niestety w przypadku yerby nie jest to możliwe. Nigdy nie wiesz, ile kofeiny pochłoniesz oraz w jakim czasie wypijesz, jeśli zaparzysz ją własnoręcznie. No i to jest generalnie problematycznie, kiedy zależy Ci na idealnej podaży kofeiny na przestrzeni całego dnia wytężonej pracy umysłowej. Dlatego no, zamiast yerba mate ja wciąż polecam filiżankę ulubionej kawy. Dzięki temu precyzyjnie możesz dobrać ilość zażytej kofeiny oraz określić godzinę jej wypicia. I to świetne i sprawdzone narzędzie do skutecznego podkręcania działania Twojego mózgu.